Wow, ale tu dziś sporo miejsca. Cały kadr tylko dla mnie, a ja w mikroskali. I właśnie o tej mikroskali dzisiaj porozmawiamy. Mikroplastik. Temat, który zaczyna nas coraz bardziej martwić. Tym bardziej martwiące są doniesienia Światowej Organizacji Zdrowia, że znajdujemy go w organizmach morskich, w organizmach żywych i również w naszych ciałach. W naszej krwi zaczyna płynąć mikroplastik, który nie wiemy jeszcze, jak wpłynie na nasze zdrowie. Niemniej jednak problem jest o tyle martwiący, że my mamy wpływ na to, jak zostanie on rozwiązany. Drodzy Państwo, pamiętajmy o tym, podejmując wybory, czy kupujemy wodę w butelkach plastikowych, czy zdecydujemy się wypić wodę z naszych kranów. Pamiętajmy o tym w naszych wyborach konsumenckich, bo w ten właśnie sposób możemy jakkolwiek przyczynić się do jakości naszej planety, a sami widzimy, że nie jest dobrze. Róbmy co w naszej mocy i uważajmy na nasze zdrowie. Polecamy się gorąco i serdecznie. Światoze.pl.